Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wesprzeć mnie i mój głos na Suppi. Link w opisie. Dzisiaj pierwszego listopada, więc pierwsza myśl, oho, zajebiście, będzie można podrzeć łacha z pańskiej skórki. Bo hello, lata lecą, a ta nadal brzmi pojebanie i człowiek nie jest w stanie jej traktować poważnie. Plus mój ulubiony segment, kiedy robisz już trzecie okrążenie dookoła cmentarza, żona wkurwiona, bo futro z norek na grzbiecie, a tu siedemnaście stopni się wylosowało. Dzieci z tyłu A D H D na pełnej, więc jebel od tego jazgotu. Wtem cud. Jest miejsce! Z jednej strony człowiek aż chce podgłośnić radio, bo akurat leci kawałek Sing Hallelujah, czyli idealna oprawka na taką sytuację. Z drugiej wszyscy wiemy, że manewr parkowania, zwłaszcza tyłem, to coś pomiędzy neurochirurgią a rozbrajaniem bomby, której zostało dziesięć sekund do detonacji. Więc radio trzeba wyłączyć. W każdym razie robisz już łuk, a tam surprise, motherfucker! Toyota Aygo skitrana między Audi Q siedem a B M W. Klasyk. A wiecie co? Przejeżdżałem dzisiaj obok cmentarza Bródnowskiego w Wawce i rzeczywistość przerosła moje wyimaginowane, prześmiewcze wizje. Pańska skórka to jest pikuś. Tam był regularny zlot foodtrucków. Widziałem stoisko z szaszłykami, grochówką i grillowaną kiełbasą, kolejne z zakręconym ziemniakiem, a dalej oscypki podhalańskie, smashburgery, zapieksy, pajdy ze smalcem i żelki Haribo na wagę. Po drugiej stronie dmuchańce, malowanie twarzy, robienie zwierzaczków z tych podłużnych balonów i przejazdy na osiołku. O ofercie obejmującej solarne znicze z ledami i melodyjką wstań powiedz nie jesteś sam nie mówię, bo to już było dekadę temu. Tak samo pasywno-agresywne wstawki są bez zmian. A ten wieniec to pewnie twój brachol postawił. Nie szanował za życia i nie szanuje po śmierci. Zero z dziwkach. Zmieniły się za to rozmówki motoryzacyjne. Kiedyś to było. Może i diesel, ale odpala na strzał nawet w mrozie. A teraz? I nie bałeś się kupować Chińczyka? To wiadomo jak u nich z serwisem. Oj tam, oj tam, Mieciu, tego już nie zatrzymasz. I zniknęły klasyczne cutscenki, w których ojciec pyta, kto ma zapałki, na co bąbelki wyciągają zapalniczki. Na co wuja: Uuu, ktoś tu poli? Ech. W erze epetów, snusów i ajkosów lipa z ogniem się zrobiła. I status materialny inaczej się zaznacza. Kiedyś trzeba było dawać znaki w rozmowie. A na wakacjach byliśmy tu i tam. A nasz bąbelek studiuje na Oksfordzie. A Marek w prywatnej klinice pracuje.
Teraz ubierasz się w pikowaną, świecącą jak worek na śmieci kurtkę Philipa Pleina z logosem widocznym z kosmosu. Zapodajesz licówkowy uśmiech, robisz skinienie czapką, żeby było widać, że przeszczep się przyjął i wszystko wiadomo. Tarkan plays softly in the background. Czytał Paściarz. To w mojej okolicy jest nadal wszystko po staremu. W sumie dobrze.